Pychota. Pychota. Załatwione. Prezenty gotowe.
No, jestem już na miejscu. Nie, nie, nie ma nikogo. Jestem sam, no. Prezenty już są zapakowane, no. Będę, no, aha. Dobra, nie, słuchaj, ja będę kończył. Jeszcze pooglądam, co mają ciekawego. Hawira elegancka, no. Chłopie, fotel bujany, jakiś taki okrągły, no nie wiem, co mają. Choinki, choinki, no. Aha. No dobra, dobra. Czekaj, czekaj, mam pewien plan. No,
Zapomniałam. Pamiętaj, jak będziesz jutro w sklepie, kup jakąś fajną choinkę.
Po co ci choinka?
No dla Michasi będzie miała fajną, żywą choinkę w pokoju na święta.
Aha.
O czym rozmawiacie?
<clears throat> O niczym tak.
A nic, nic.
Ustalamy, co mamy kupić na święta, czego jeszcze brakuje.
O.
A myślałam, że prezenciki.
Ty się już tam nie martw o prezenty.
Coś tam pewnie pod choinką się znajdzie.
A, chyba, że coś takiego, no trudno.
No, a ty się przejmujesz teraz.
Ale będą.
No, Marzena, no wyobraź sobie, święta bez prezentów.
No i też dla króliczków, nie zapomnijcie.
Też będą <laughs> dla króliczków. Kto to idzie? Już chwileczkę! Co tak nerwowo przecież? To pan?
no, któż by inny, pani Marzenko?
Ale jak? Zapraszam.
Dziękuję, pani Marzenko. Dziękuję.
A gdzie to pan był, jak pana nie było?
Oj, pani Marzenko, pani Marzenko, dużo by opowiadać.
Przecież ostatnio widzieliśmy się...
Tak, tak, pani Marzenko, ponad pół roku temu, w kwietniu, pod koniec kwietnia.
No to niechże pan opowiada, gdzie pan był, co pan robił?
Pani Marzenko, proszę wybaczyć, ja tylko na chwilkę, bardzo mi się spieszy.
Zatem co pana do nas sprowadza po tak długiej przerwie?
<clears throat> Pani Marzenko, czy zostałem może męża?
O, niestety Marek wyszedł do sklepu.
A rozumiem, rozumiem. A Michasia?
Michasia jest jeszcze w szkole.
Uuu, to szkoda, szkoda.
A może coś przekazać?
Pani Marzenko, jakby to pani powiedzieć, nic, nic. Ja muszę sam osobiście.
A to coś się stało?
Tak? Nie, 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 wszystko w porządku.
Nie rozumiem.
Tak tylko pytam.
Dziwne, ale nieważne, widzę zmianę u pana.
Zmiany? Czyżby paple... A nie, nie.
Jakie paple? Co to jest?
Nie, nie, nie. A tak mi się powiedziało, miałem na myśli Pa, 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 pa.
Mam na myśli okulary.
A, tak, tak, tak. Potrzebuję do czytania. Dobrze, pani Marzenko, nie będę pani zawracał więcej głowy. Będę się powoli...
Ależ skąd w ogóle pan nie przeszkadza? Bardzo miło, że pan przyszedł po tak długiej przerwie.
Pani Marzeno, umówmy się.
Umówmy się? Na co?
A, nie, nie, nie.
Nie rozumiem.
Pani Marzenko, czego pani znowu nie rozumie, no?
No bo ja już się w tym wszystkim pogubiłam.
Nie ma co, pani Marzenko. Pozwoli pani, że wpadnę później?
Oczywiście, jak najbardziej zapraszam. Wtedy prawdopodobnie zastanie pan męża i Michasie.
Świetnie, zatem pani Marzenko, widzimy się później.
Do widzenia panu.
Do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Co on tu w ogóle robi?
Ale pytał pan o męża.
Tak, tak, później przyjdę.
Ale co on tu w ogóle robi?
No nie widzisz, przyszedł.
To widzę, ale po co?
A bo ja wiem.
Przecież rozmawiał z tobą.
No tak, ale jakiś był taki nerwowy, tajemniczy.
Ja to już o nim praktycznie zapomniałem. Kiedy on u nas ostatnio był?
Ponad pół roku temu jakoś.
Racja, jakoś tak. Pod koniec kwietnia.
Dziwne, bo pytał o ciebie, a teraz ucieka.
Paple jak zwykle wszystko wypaplały. Już bym wpadł. Jak zwykle wszystko zepsuli nam. Taka długa przerwa nic nie dała.
Ta choinka nawet fajna.
Cześć wszystkim!
O cześć, jak było w szkole?
A fajnie było, nawet co tutaj robiliście?
Dobrze, co słychać?
A co to za choinka?
No choinka.
No idą święta.
O.
No tak, co za pytanie.
To jest choinka dla ciebie.
Ładna choinka, nie?
No, nawet może być. A przecież mam choinkę w pokoju.
No ty masz, ale wiesz, ta będzie żywa, będzie piękna. Dobra.
Jakaś taka mała, no ale niech ci będzie, no. Zielona jak las.
Jak to mała, piękna, dorodna jodła. O, proszę, jakie piękne drzewko.
No jakaś taka.
No mała, taka niechoinkowa.
Ej, tam mała, wy się znacie na choinkach. Ładna będzie na taborecie, się postawi, będzie wysoka.
Na taborecie. A zostały nam jeszcze jakieś lampki?
Zaraz idę do komórki, to poszukam. Ale piękna, mówię wam, igiełki idealne, proszę.
No, na pewno.
Jodła jak nic.
No.
Sprzedawca mówił, że to najlepsza jodła, jaką miał.
Pewnie tak każdemu gada, żeby kupił. Tak naprawdę to jest zwykła choinka. Zwykła, najzwyklejsza.
Ty chyba nie widziałaś najzwyklejszej. Zwykła choinka to wiesz, to takie igiełki i taki szkielet. A tu proszę, jaka gęsta, jaka wysoka. Matko, ona jest wyższa ode mnie, Marzena.
Bo postawiłeś ją na wyspie.
Na jakiej wyspie, na jakiej wyspie? U ciebie będzie na taborecie stała.
Ale ja nie chcę żadnej choinki, przecież mam choinkę.
Dobra, ta będzie żywa, mamusia powiedziała.
Ale ja chcę sztuczną, bo to będzie gryzł.
A tam na taborecie?
Damy na balkon.
Da na taboret nie będzie gryzł.
Damy na balkon.
A w życiu. O, mamusia powiedziała, żebyś miała piękną, żywą choinę. O.
A może wy sobie leci do sypialni?
Wyższa ode mnie, nie Marzenko?
A może wy sobie leci do sypialni?
Nie, nie.
Mamusia powiedziała, że u ciebie będzie. Wyższa ode mnie, nie?
Jedno muszę przyznać, pięknie pachnie.
No to na pewno, no, zdobi się i będzie okej. Da się lampki, wystarczy.
A właśnie, Michasia, spotkałaś sąsiada, jak wracałaś do domu?
Którego?
No jak to, którego dziadka?
Dziadka? Przecież tutaj go nie było przez pół roku.
No i wrócił.
Jak to wrócił?
Tak to, wrócił i tyle.
I pytał o ciebie.
O mnie? A czego on chciał?
Problem w tym, że w ogóle nie powiedział.
O mnie też pytał.
Nie wierzę. Wkręcacie mi na pewno.
No co ty, my? No jak bum bum.
Sam go w drzwiach mijałem, jak z tą choinką wchodziłem.
Dobra, dobra. Dobra, gdzie to jest? Które ci okienko? 20. O tu, no to otwieramy. I co tu dzisiaj będzie? Karteczka? Szukaj w toaletce.
I co miałaś dzisiaj ciekawego?
I tutaj jest profesjonalna osoba, która to schowała, no.
No otwieraj, otwieraj, jestem ciekawa.
No to zobaczmy, co w dzisiejszym okienku mamy. Ale to się przyda na ten najbliższy wyjazd.
Pokaż, co to jest.
Fajne jest to pudełko na biżuterię, no przyda się na pewno na wyjazdy. Bo tutaj to trzymam.
Można super posegregować sobie różne rzeczy. Kolczyki, pierścionki, jakieś łańcuszki. No i te twoje bransoletki z kryształów.
O, tata idzie.
Na pewno z lampkami.
Idę otworzyć.
Idź, idź.
Dzień dobry.
Nie wierzę.
Przecież ci mówiłam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę wejść, proszę.
Zapraszamy.
Dziękuję, dziękuję.
Dzień dobry. To pana do nas wprowadza? Nie wierzę.
Co tu dumać, wrócił i tyle, otwierajcie te prezenty.
No w sumie miło z jego strony. Przyszedł, przywitał się, złożył życzenia.
Dał prezencik.
A nie zastanawia was, po co on to zrobił?
Pytanie.
Przecież na święta ludzie się zmieniają.
Coś mi tu w tym nie pasuje, w tych prezentach.
Nieważne, otwierajcie te prezenty.
Otwieramy.
To ty pierwsza.
Uwaga! Wow!
Pokaż, co tam jest. Uuu, ale się szarpnął.
Mój prezencik też ładny, taki fajny papier ma w dotyku.
Taki świąteczny.
On wie, co ja lubi, proszę. Ciasteczka.
Mówiłam, że coś nie pasuje, poza tym zobacz na tą choinkę.
Choinka ładna.
Gdzieś już ją widziałam, tak jakby u nas kilka lat temu na święta.
Co? Pokaż to. Bardzo ładna choinka na Tea-Lighta. Taka gustowna i dzwoni. Widzisz, on ma gust.
I gest, nawet jakieś rolki papieru dał.
Nie, on chciał wypełnić to puste miejsce. Bo on tak jak ty lubi słodycze i trochę ich zjadł.
Serio, wy jeszcze nie kumacie?
Ale że co, że ciastka takie dał? Ojejciu, trochę wyjadł i co, no?
No i że co, taką ładną choinkę to już halo?
No.
A wy co tam myślicie? Dajcie znać w komentarzach.
Uważam, że bardzo fajne prezenty, takie gustowne. A pokaż twój.
Ciekawe, co ja dostałam, czy może ozdobę z naszego starego mieszkania, albo jakiś, nie wiem, papier. Zobaczmy, no to otwieramy.
Nie narzekaj, otwieraj to.
Nie, no zapowiada się dobrze.
Niech on to...
<laughs> Ty.
Tak ładnie zapakował.
Nie da się tego otworzyć.
Specjalnie. O tu.
No.
O.
Och.
Ale jak
O, no.
Dobra.
profesjonalnie zawiązał.
Chyba specjalnie utrudnił zadanie.
Może chciał taką zagadkę jakby dać, że rozszyfruj.
A Michasia, ściema. No ale tych ciast, no mógł tego papieru nie dawać przynajmniej w ręczniku.
No. Dobra.
Ale fajne pudełko. Ja już gdzieś też takie widziałem, Marzena.
Ja nie.
No, chyba mi się też zdaje. Mi się zdaje.
A, wiem, on kupił to w tym sklepie, co byliśmy ostatnio.
Choinkę pewnie też w tym samym sklepie.
O, żebyś wiedziała, ale ciasteczka, rewelacja.
Otwieramy, ciekawe co tam będzie.
No.
Chociaż tak po dotyku jakiś karton może być z ciasteczkami.
Dobra.
Bo...
Ej, moja choinka.
Dobra, no. O. Ej, ty nieźle się szarpnął.
No, pytanie może jest odpakowany i w środku włożył coś.
Właśnie.
Ale że co niby?
Może, czekajcie, zobaczymy po...
No jest wszystko.
No ale może jednak to też no jest, czekaj.
A gdzie tu gdzie?
A to jest...
A nie, to Marzena, taki papierek.
To? Aha, no to papierek.
Ale czyżby to była świąteczna ulica?
No.
Ej, co tu jest?
Tu można, że aha.
A nie to plus to, to. A, że jest jakiś pociąg.
Na pewno trochę klocków brakuje.
Dobra.
No, też no nie, no jest zapakowane oryginalnie, więc jakbym to otworzył.
Po co tyle zamieszania? Ja ci mówię, fajne prezenty dał.
Chociaż on przyjdzie na pewno i sprawdzi, czy już to złożyłaś i czy dobrze.
O.
Dobra, wy się tam już nie przejmujcie, mój prezent udany, no nie wiem jak waszy, ta choinka coś mi tak znajoma jest. Może wziął od nas, pożyczył, kiedyś nie oddał.
Ale jak to pożyczył?
A coś ty, nie.
No Michasia, co ty gadasz?
Przecież to jest nówka nieśmigana, czyste w środku.
No, o, nawet ma metkę.
I ty, cena, 8 dych za to zapłacił.
No.
Widzisz?
Uuu, to się szarpnął.
A może tu, nie, tu jest cena, tu zerwał cenę.
No cóż, ja ta nie wiem, przekonamy się później, czy tu są faktycznie klocki, chociaż... Nie no, są!
A tam, co by ci podmienił? Równy gość.
Moi drodzy, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy wam wszystkiego co najlepsze. Wesołych świąt!
<laughs> Wesołych świąt, ale wymyślili, ja im zrobię święta, dopiero zapamiętałem, jakie mogą być wesołe. <laughs>